Ja tutaj na moment się wtrącę, bo na razie to, co ja widzę, to jest nic innego jak, słuchajcie, Outlook i reguły. To pokaż wobec tego, jak od środka, od bebechów, jak ta automatyzacja wygląda, jak ją tworzyłeś.
Od środka, tak, już Wam pokazuję. Tak wygląda mniej więcej moja automatyzacja, mam nadzieję, że widzicie. Czyli pierwszym elementem jest tutaj właśnie nasza skrzynka mailowa, do której jesteśmy podłączeni. Tak, tutaj jest mój e-mail podłączony do skrzynki Gmail i wszystkie e-maile przychodzące tutaj trafiają do takiego separatora. I to właśnie co robi ten separator. On jest podzielony na wiele kategorii. Mamy tutaj kategorię promocje, social media, personal, sales. Na przykład mamy tutaj kategorię sales, czyli dotyczy ona komunikacja biznesowa związana z pracą, e-maile od klientów, potencjalnych klientów, dokumenty, briefy, umowy, ale nie faktury. To też ważne, bo jest osobna kategoria na to, która taguje nam faktury i jest nam łatwiej później to znaleźć. I tutaj każda z tych metek ma taki separator i połączenie, o tak na przykład faktury, proszę bardzo. Wchodzimy na metkę potwierdzenie transakcji, rachunki, faktury, paragony, potwierdzenia zamówień online, każdy e-mail, którego główną treścią jest dowód zakupu lub płatności. I każdy e-mail, który trafia nam tutaj do tego separatora, jest po prostu odczytywany przez sztuczną inteligencję i klasyfikowany do danej metki. Kiedy go już sklasyfikuję, on przechodzi po prostu do kolejnego elementu, łączy się tutaj z Google i nadaje mu odpowiednią metkę.
Ja tutaj na moment się wtrącę, bo na razie to, co ja widzę, to jest nic innego jak, słuchajcie, Outlook i reguły, czyli
Tak, tylko że tu jest różnica taka, wiesz, że on faktycznie wykorzystuje sobie model, w tym miejscu jest podłączony model, który odczytuje rzeczywiście całego maila, cały kontekst, więc czasem zdarza się tak, że jak jest załącznik, no to normalna skrzynka mailowa czy też Outlook może go błędnie sklasyfikować. Tutaj jest to troszeczkę bardziej zrobione na zasadzie, że każdy mail jest czytany dogłębnie, czyli cała jego treść jest przeczytana, aby ją odpowiednio sklasyfikować. Ale tak, jest to mniej więcej podobna zasada, tylko troszeczkę wsparta sztuczną inteligencją. Tutaj jest jeszcze jedna bardzo ważna funkcja, która dzieje się troszeczkę, cała magia dzieje się troszeczkę dalej.